Dziś po konsultacjach z Wydziałem Gospodarki Komunalnej mamy kilka propozycji i kilka pomysłów, a także informacje dla mieszkańców, która pozwoli nam na pewien okres przejściowy, w którym nałożymy także na siebie pewne obowiązki, ale także poprosimy mieszkańców o aktualizację pewnych istotnych dla nas informacji. Dlatego dzisiaj ogłaszamy tak zwaną abolicję śmieciową. Na czym ona będzie polegać? Chcemy do końca sierpnia poprosić mieszkańców, żeby przejrzeli swoje deklaracje śmieciowe, sprawdzili, czy one są aktualne, czy w okresie, kiedy je składali, w ich życiu rodzinnym, prywatnym coś się zmieniło. Być może na ten czas składania deklaracji śmieciowej ona już nie była prawidłowo złożona, żeby zrobić sobie taki osobisty rachunek sumienia i złożyć aktualną deklarację śmieciową. Mieszkańcy domków jednorodzinnych robią to w Urzędzie Miasta Kielce, mieszkańcy wszystkich budynków wielorodzinnych robią to za pośrednictwem zarządców nieruchomości, także spółdzielni mieszkaniowych. Właśnie i zarządcy nieruchomości i spółdzielnie mieszkaniowe to są dla nas, dla Urzędu Miasta, który ten system weryfikuje, najważniejsi partnerzy w tym całym procesie. Dlatego te 3 miesiące to także ważny czas dla nas, żeby zbudować narzędzia, na podstawie których będziemy mogli sprawdzać szczelność systemu gospodarki odpadami. Chcemy zaproponować spółdzielniom i zarządcom spółdzielni mieszkaniowych, jesteśmy już w trakcie bieżących rozmów, w przyszłym tygodniu mamy kolejną serię rozmów, żeby zbudować system, w ramach którego będą mogli nam uaktualnić dane, uszczegółowić dane i dać nam do dyspozycji narzędzie, które pozwoli nam na sprawny system weryfikacji. Oczywiście bardzo dużo obowiązków i pracy leży także po naszej stronie, ponieważ doskonale też to Państwo wiecie, w Urzędzie Miasta, w różnych jednostkach, w różnych wydziałach znajduje się szereg informacji o mieszkańcach, który pozwoli nam, zderzając informacje z deklaracjami śmieciowymi, sprawdzić, czy one są poprawnie złożone. I to jest taka informacja do mieszkańców, że po tym okresie abolicji śmieciowej, po końcu sierpnia, przystąpimy do bardziej zintensyfikowanych kontroli. W tym okresie do sierpnia gwarantujemy mieszkańcom, że Straż Miejska będzie w sposób zdecydowanie bardziej wyrozumiały podchodzić do tych kontroli, które w sposób ciągły przeprowadza. Mieszkańcy nie muszą mieć wielkich obaw, ponieważ prosimy ich, żeby te 3 miesiące były okresem weryfikacji. Od września nasza postawa wobec mieszkańców i sprawdzanie tego obowiązków będzie zdecydowanie bardziej restrykcyjne. Mamy świadomość, widząc ile w systemie jest deklaracji śmieciowych, oczywiście ta liczba się zmienia, ale to jest niewiele ponad 157 tysięcy, że ten system nie jest pełny i szczelny, nie jest powszechnym systemem.
Rozmawiając już ze spółdzielniami mieszkaniowymi, szczególnie tymi dużymi spółdzielniami, wiemy, że liczba mieszkańców pod kątem badania deklaracjami śmieciowymi spada. Oni też dostrzegają, że jest to problem, że ludzie świadomie lub mniej świadomie uciekają nam z systemu. Te działania mają sprawić, że uczulamy, że jest to obowiązek, mówimy o tym, że ten system ma być powszechny i społecznie sprawiedliwy, a oczywiście bezpośrednim efektem uszczelniania systemu będzie wzrost wpływów, co być może w przyszłości, kiedy znów rozpoczniemy dyskusję nad aktualizacją stawki opłaty śmieciowej, będzie argumentem, że ta stawka być może nie będzie w pierwotnie projektowanej wersji. Szanowni Państwo, te narzędzia, które ma Urząd Miasta Kielce, to jest szereg danych związanych z także bonusami, z których korzystają mieszkańcy. Wiele programów, które proponuje Urząd Miasta Kielce w zakresie profilaktyki zdrowotnej, program in vitro, w zakresie propozycji żłobków samorządowych, przedszkoli samorządowych. To jest szereg propozycji, które opracowuje Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, ale także szereg bonusów, które znajdują się w wydziale, który obsługuje system gospodarki odpadami, chociażby programy deszczówkowe czy program wymiany źródeł ciepła. Te wszystkie dane znajdą się w jednym systemie, żeby urzędnicy mieli narzędzie do sprawnej weryfikacji i kontroli. Oczywiście Straż Miejska do tej pory w trybie ciągłym kontrolowała deklaracje śmieciowe. Tych kontroli zostało w tym roku 174 przeprowadzone i w ramach tych kontroli zostało nałożonych 14 mandatów. Dziś uspokajamy, do sierpnia te działania zostaną w pewien sposób wyhamowane i mieszkańcy mogą się czuć pod tym kątem do końca sierpnia bezpieczni i spokojni. Szanowni Państwo, system gospodarki odpadami to nie tylko relacja między mieszkańcami a urzędem, a firmą odbierającą śmieci, ale to także odpady, które znajdują się w przestrzeni naszego miasta. Wielokrotnie Państwo dostajecie od mieszkańców sygnały, że w miastach są przepełnione pojemniki, są przepełnione kosze. Oczywiście mamy świadomość, że okres pandemii jest dla nas ogromnym wyzwaniem, ponieważ śmieci gromadzonych w przestrzeni publicznej jest wielokrotnie więcej. Dziś mamy otwarte ogródki gastronomiczne i wiele osób z tych kulinarnych dobrodziejstw może skorzystać, ale przez długi okres, także teraz, wiele posiłków są posiłkami wydawanymi na zewnątrz, a każdy z nich opakowany jest przynajmniej w jedno opakowanie, które lądują w koszach znajdujących się w przestrzeni miejskiej. My dokładamy wszelkich starań, żeby to sprzątanie odbywało się płynnie. Ono się odbywa w trybie 24-godzinnym, 7 dni w tygodniu. Około 20 pracowników na zlecenie miasta sprząta codziennie ulice Kielc.
O godzinie 6 na teren miasta wyjeżdżają pracownicy, którzy w pierwszej kolejności sprzątają miejsca w ścisłym śródmieściu, które znajdują się w strefie płatnego parkowania. Są dla nas miejsca priorytetowe, jak rynek, jak park miejski, jak okolice Doliny Silnicy, okolice Kadzielni, które są najczęściej posprzątane do godziny 8. Wtedy też pracownicy ruszają na miasto i sprzątają inne tereny, sprzątają kosze przy przystankach autobusowych. Także to sprzątanie nie w trybie codziennym odbywa się w innych miejscach rekreacji i wypoczynku, jak Park Baranowski, Park Dygasińskiego, ale także pracownicy na zlecenie miasta są odpowiedzialni za sprzątanie wspólnot mieszkaniowych. Tylko w pierwszym kwartale tego roku wywieźliśmy z miasta 120 ton odpadów. 120 ton odpadów wyprodukowali mieszkańcy i turyści, które musieliśmy w ramach środków publicznych uprzątnąć i zutylizować. W poprzednim roku było to 520 ton odpadów. Tu z naszej strony pojawia się także do mieszkańców ogromny apel. Nie ma takiej liczby koszy, którą moglibyśmy postawić i takiej liczby pracowników, których moglibyśmy przeznaczyć do obsługi, żeby miasto w każdej godzinie było czyste i pozbawione odpadów. Dlatego gorąco apelujemy mieszkańców, jeżeli wybierają się na spacer do centrum miasta, ale także na tereny rekreacyjne, jeżeli zabierają ze sobą jakieś produkty spożywcze, bardzo prosimy, żeby wziąć ze sobą woreczek i po spożyciu te produkty zabrać z powrotem ze sobą. Będzie nam wszystkim wygodniej, taniej i przyjemniej. Poza tym wszystkie odpady, które lądują w publicznych koszach, są to odpady, które w większości trafiają do odpadów zmieszanych. Jeżeli mieszkaniec zabierze ze sobą śmieci, będzie miał możliwość w domu posegregować je na frakcje, co także usprawni nam system gospodarki odpadami. Ogromnym problemem w zakresie czystości miasta, o czym Państwo wielokrotnie informujecie, są nielegalne składowiska odpadów. Staramy się w ramach swoich możliwości na te zjawiska reagować w sposób natychmiastowy. Tu ogromny ukłon do Straży Miejskiej, która tych interwencji podejmuje bardzo dużo. Będziemy chcieli wdrożyć bardzo szybką ścieżkę identyfikacji miejsc i tych odpadów. Naszym priorytetem jest, żeby po takim zgłoszeniu bardzo szybko zdiagnozować, kto jest właścicielem takiej działki. Czy jest to działka o charakterze prywatnym, czy jest to działka miejska. Wtedy ta ścieżka postępowania jest już bardzo szybka, bo trafia do odpowiednich służb, odpowiednich komórek. Będziemy także kłaść szczególny nacisk na to, żeby identyfikować śmieci, które są w nielegalnych wysypiskach. Bardzo często w tych workach, które muszą przeglądać strażnicy miejscy, znajdują się śmieci, które można przypisać do konkretnej osoby.
I nawet jeżeli ta osoba nie wyrzuciła tych śmieci, to mamy taką wiadomość, że przede wszystkim ona będzie w założeniu odpowiedzialna za wyrzucenie tych odpadów. Bardzo często w tych odpadach znajdują się rachunki, dane osobowe, na podstawie których jesteśmy w stanie zweryfikować, kto mógł być producentem tych śmieci. Bardzo dużym problemem, szczególnie w ostatnich dniach, są śmieci porzucane w okolicy rodzinnych ogródków działkowych. W ostatnim okresie zwróciliśmy się do zarządców wszystkich rodzinnych ogródków działkowych, a w Kielcach jest ich 19, sprawdzając, czy mają aktualne deklaracje śmieciowe i jak wywiązują się z obowiązku odbioru odpadów od swoich działkowiczów. Z 19 rodzinnych ogródków działkowych tylko jeden ogródek nie miał dopełnionego obowiązku, został wezwany do korekty. Dwa rodzinne ogródki działkowe nie miały aktywnych deklaracji śmieciowych z racji tego, że jeszcze nie rozpoczęły swojej działalności, bo działają w trybie covidowym. Jeden z tych ogródków właściwie wygasza swoją działalność. Oczywiście największy problem, o czym też Państwo donosicie, dotyczy rodzinnych ogródków działkowych imienia Żeromskiego na osiedlu Świętokrzyskie. Nawiązaliśmy ścisły kontakt, jesteśmy w kontakcie z zarządcami tych ogródków. Tam zostały już postawione duże kontenery do składowania odpadów. Dzisiaj pracownicy Wydziału Gospodarki Komunalnej i Środowiska byli na miejscu jeszcze zmonitorować ten teren. Dziś także mamy informację, że na naszą prośbę wszystkie odpady wokół rodzinnych ogródków działkowych zostały sprzątnięte. Natomiast wiemy, że to jest problem, bo na przykład Państwo po dzisiejszej konferencji prasowej albo wieczorem pojedziecie na miejsce i pewnie z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy stwierdzić, że tam się odpady już znajdą, które będą się gromadzić i stwarzać hałdy śmieci. Zarząd Rodzinnych Ogródków Działkowych jest uczulony, żeby śmieci pochodzące ze źródeł działek sprzątać. Natomiast my także ze swojej strony chcemy pomóc zarządowi radzić sobie z odpadami, które są podrzucane z pobliskich osiedli, czy też z samochodów, które zatrzymują się i te odpady wyrzucają. Straż Miejska i pani komendant także jest w ścisłym kontakcie z zarządem i z wydziałem i tam zintensyfikujemy działania patrolowe Straży Miejskiej. Także Państwo w ostatnich dniach pytali o kamery monitoringu, które mają być zakupione z budżetu obywatelskiego. Te prace zostały zintensyfikowane. Już w przyszłym tygodniu ruszy w wydziale procedura zakupu tych kamer i mam nadzieję, że Straż Miejska już w czerwcu zostanie wyposażona w dodatkowe narzędzia. To, o czym mówię, to ogrom pracy strażników miejskich, ale to też ogrom środków, które pochodzą z budżetu naszego miasta, które wydajemy na sprzątanie nielegalnych wysypisk śmieci. Dlatego chciałabym, żebyście Państwo też mogli zapoznać się ze szczegółami ilości interwencji i z kosztami, które ponosimy, żeby takim zjawiskom zapobiegać.
Tak, chciałam Państwa poinformować na temat kosztów uprzątnięcia tych nielegalnych wysypisk, czyli miejsc, gdzie które nie są przeznaczone do składowania odpadów. Jesteśmy codziennie informowani na temat pojawienia się kolejnego miejsca czy też kolejnych grup odpadów pojawiających się w lasach czy na terenach zielonych. Jest to szczególnie przykre, że niestety zieleń na tym cierpi i nasze zasoby przyrodnicze. Co rok wydajemy na cel związany z uprzątnięciem nielegalnych wysypisk ponad 200 tysięcy złotych rocznie. W 2019 roku była to kwota 240 tysięcy, w ubiegłym roku kwota do tego zbliżona. W tym roku przewidujemy, że na pewno te kwoty będą zwiększone i będą ponad 200 tysięcy również wynosiły. To są środki, które pochodzą z systemu gospodarowania odpadami, które zapewne Państwo wiedzą, że pochodzą od mieszkańców, ale też i gmina Kielce dokłada ponad 6 milionów złotych do obsługi tego systemu gospodarki odpadami. Są to środki, które mogłyby być przeznaczone na zupełnie inny cel, w tym cele związane z pielęgnacją zieleni miejskiej, na czym wydziałowi również bardzo zależy.
Radzenie sobie z nielegalnymi odpadami to duża zasługa pracowników Straży Miejskiej, za co na ręce pani komendant składam serdeczne podziękowania dla strażników, którzy codziennie są w terenie. Natomiast jak rośnie skala tego zjawiska, ile tych interwencji jest, a wiemy, że w okresie letnim niestety pewnie będzie ich więcej. Bardzo proszę, żeby te dane przedstawiła pani komendant Renata Gruszczyńska.
Skala zjawiska faktycznie jest porażająca. Tylko w tym roku do końca kwietnia strażnicy miejscy zrealizowali 1200 interwencji dotyczących zaśmiecania. Jest to taka sama liczba, jaka była podjęta interwencji za cały ubiegły rok. Także faktycznie dostrzegając ten problem i intensyfikując działania w tym zakresie, możemy powiedzieć, że skala przerasta już powoli możliwości przyjmowania odpadów przez nasze miasto. Naprawdę tutaj podkreślam, strażnicy nie będą pobłażliwi, będą stosowane najwyższe możliwe mandaty. Jest to bądź 500 zł z artykułu 117 ustawy o odpadach, bądź 250 zł z kodeksu wykroczeń. Chciałam też tutaj, może zabrzmi to troszeczkę ostro, ale musimy też wziąć pod uwagę to, że jeżeli skala zaśmiecania i gromadzenia odpadów jest na tyle poważna, że stwarza zagrożenie dla środowiska bądź mieszkańców, możliwe jest zawiadomienie służb i organów ścigania o możliwości popełnienia przestępstwa, więc naprawdę, proszę Państwa, apelujemy jako Straż Miejska, aby dbać o nasze środowisko, dbać o nasze własne wspólne dobro i zdrowie. Myślę, że uda się w najbliższym już czasie zrealizować pomysł, który od jakiegoś czasu już powstał, ale pokrzyżowała go pandemia.
Straż Miejska w Kielcach nawiązała współpracę z aresztem śledczym w Kielcach, gdzie w ramach programu pracy, to jest rządowy program pracy więźniów, poprosimy o współpracę areszt śledczy, który oddeleguje do sprzątania miasta Kielce wraz z innymi służbami właśnie osadzonych, którzy mogą taką pracę na zewnątrz wykonywać. Bardzo to ułatwi zarówno posprzątanie miasta, będzie dużo bardziej skuteczne, jak i będzie to taka troszkę lekcja też edukacyjna dla wszystkich, którzy będą mogli zobaczyć, że jednak takie działania są możliwe i będą realizowane.
Bardzo dziękuję. Ja, Szanowni Państwo, chciałabym skończyć apelem do wszystkich mieszkańców, przede wszystkim o niezaśmiecanie naszej wspólnej przestrzeni publicznej, bo jej sprzątanie to także wysiłek finansowy właśnie państwa mieszkańców, bo środki, które na to przeznaczamy, są środkami, które moglibyśmy przeznaczyć na inne działania, które przynosiłyby radość i pożytek właśnie w tej przestrzeni publicznej. I to jest taki gorący apel, natomiast jest także przestroga dla wszystkich, którzy robią to intencjonalnie. Dla tych, którzy z obowiązku zaktualizowania deklaracji śmieciowej nie wywiążą się do końca sierpnia i dla, mówiąc wprost, wandali śmieciowych, którzy mimo naszych apeli, mimo działań Straży Miejskiej, nadal będą śmieci podrzucać w tereny publiczne. Będziemy wobec tych osób bezwzględnie starać się ich identyfikować i karać w możliwie maksymalnym wymiarze.